Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Master, a to jest serwer testowy aktualizacji 8.11 i w tym odcinku pokażę Wam zmiany, jakie wprowadzi ta aktualizacja. W tym patchu nie zostaną wprowadzone żadne nowe drzewka ani czołgi. Wargaming zapowiedziało, że niszczyciele czołgów zostaną zrebalansowane. Co to oznacza? Oznacza to, że wszystkim niszczycielom, których kaliber działa wynosi, o ile się nie mylę, od 150 chyba do 170 mm, zostanie damage zmniejszony z 850 na 750. Po prostu chodzi o to, że wszystkie niszczyciele czołgów, które mają damage równy 850, zostanie im obniżony do 750, ale nie wiem, czy wszystkim, ale przynajmniej niektórym zostanie przez to podwyższony rate of fire, czyli na przykład E3, która obecnie, teraz kiedy ma 850 damage'u, oddaje 3,28 strzała na minutę, po aktualizacji 8.11 będzie oddawać 3,53 strzała na minutę. Następnym zrebalansowanym TD-kiem jest T110E4. Jego damage na strzał przed patchem 8.11 wynosił 850 damage'u, teraz będzie wynosił 750. Przed patchem 8.11 jego ilość strzałów na minutę to 2,86, teraz jak widzicie jest to 3,08. Największego nerfa dostanie AMX Foch 155, którego obecnie średni damage wynosi 850, a po patchu 8.11 będzie wynosić 750. Nie zostanie mu to zrekompensowane poprzez zmniejszenie czasu przeładowania magazynka, bo będzie to nadal wynosić 50 sekund czasu przeładowania magazynka. Dodatkowo zostanie mu znerfiony pancerz po boku i z tyłu z 50 na 100 mm, przepraszam, 50 na 40 mm. No niby nie jest to duża zmiana, ale z przodu w różnych miejscach zostanie mu znerfiony ten pancerz. Czyli to nie jest tylko tak, jak to pokazują suche statystyki, że tu jest obecnie 50-50, a teraz jest 40-40, tylko mu zostanie jeszcze z przodu w niektórych miejscach zmniejszony ten pancerz. Dodatkowo właśnie to, że zostanie mu zmniejszony średni damage 850 na 750, to magazynkiem nie będzie już zadawać 2550, a 2250 damage'u, czyli to jest jednak raczej dosyć odczuwalna zmiana. No i zostanie mu zabrany silnik, o którym posiadał 1200 koni mechanicznych, ten posiada 1000, czyli dostaje nerfa do mobilności. Dodatkowo jego penetracja na goldzie została zmniejszona z 408 mm do 395 mm.
Kolejnym znerfionym TD-kiem jest obiekt 268, którego średni damage teraz wynosi 850, po patchu 8.11 będzie wynosił 750. Teraz ilość strzałów na minutę to 3,53, a po patchu 8.11 będzie to 3,64. Została także znerfiona jego goldowa pestka, teraz jest to 450 penetracji, aż 450 mm penetracji, jest to obecnie najwyższa penetracja możliwa w ogóle, jaką można osiągnąć czołg. Po patchu 8.11 będzie to 395 mm. Dodatkowo obrót kadłuba obiekta został zmniejszony z 30 do 28 stopni, rozrzut celownika przy poruszaniu się zwiększony o 11%, rozrzut celownika przy obracaniu działem zwiększony o 11% i Vmax wsteczny zredukowany został z 18 do 15 km na godzinę. Nerfa dostanie także Waffentrager auf E100, którego obrót kadłuba zostanie zredukowany z 30 do 26 stopni na sekundę, rozrzut celownika dla działa 128 mm przy obrocie zostanie zwiększony aż o 212%, a dla tego drugiego działa 15 cm zostanie zwiększony o 75%. Obrót wieży zostanie zredukowany z 24 do 22 stopni. Kolejną zmianą jest możliwość zarządzania załogą za pomocą jednego kliknięcia. Tutaj widzicie taki przycisk. Możemy za pomocą tego przycisku wykonać kilka czynności, na przykład przetrenować załogę. Załóżmy, że chcę przetrenować tą załogę, która jest obecnie załogą z ISA trzeciego na czołg KV-220. Od razu mogę za pomocą tego przycisku wszystkich załogantów przeszkolić, albo za darmo, albo za kredyty lub za golda. I tutaj od razu macie, że na przykład jest 5 członków razy 200 jest 1000, jak będzie promocja, to będzie na przykład 500. Kolejną rzeczą jest przywrócenie załogi, która walczyła na tym czołgu w ostatniej bitwie, czyli to jest czołg premium i na przykład gram tym czołgiem, szkolę załogę. Potem za pomocą tego przycisku, który wysyła załogę do baraków, klikam to i od razu cała załoga idzie do baraków. A na ISie trzecim, na którym walczyłem ostatnio z tą samą załogą, no bo to jest ta załoga z ISA trzeciego, która walczy też na czołgu premium, mogę ją przewrócić właśnie za pomocą tego przycisku, czyli walczę KV-220, potem ją przekładam na ISA trzeciego za pomocą tego przycisku i potem ta załoga też walczyła ostatnio na KV-220, więc mogę ją z powrotem wrócić na KV-220. Został również zmieniony wygląd czołgu T-54. Został on trochę zmniejszony. Zostały tutaj dodane dwa baki paliwa oraz drzewko zostało przemieszczone z tyłu na bok.
Następną ciekawą zmianą jest możliwość przejścia bezpośrednio z drzewka do jakiegoś czołgu z naszego garażu, czyli na przykład oglądamy tutaj sobie jakieś linie, przechodzimy do obiekta 140 i możemy szybko do niego przeskoczyć do garażu. Pierwszą zmianą w rozgrywce, jaką chciałem wam pokazać, jest czat. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Napiszę kilka jakichś dziwnych tekstów, na przykład, nie wiem. No i teraz... Jaki TD to jest met? Dobra, nieważne. Wciskam Enter w każdym razie i widzę całą historię czatu. Poczekam może, aż ktoś więcej czegoś napisze, bo nie chcę tutaj spamować tak cały czas. Ale na przykład może <clears throat> się uda. No i widzicie, tutaj można przewijać czat w górę i w dół właśnie. No. Co jeszcze? Co jeszcze? Został dodany tryb nowy, który pewnie pokażę, jak mnie w końcu wylosuje w tym trybie. Można go oczywiście odznaczyć tutaj. To jest tryb narodowy. O, to jest właśnie jeszcze jedna rzecz. Patrzcie na to. Strzelam, robię reloading i pokazuje się, ile mi jeszcze zostało czasu przeładowania. Fajne, prawda? No, też mi się to podoba. No, Lipton. Ty gamoniu. No i nie macie, nie macie. We mnie się nie strzela. Kierowcę mi uwalił, co za idiota. Ale niebieskich się niszczy. I tak właśnie jest. Taki damage jest najlepszy, niebieskiego. Przeładuje się na golda. Fu, na zwykłą amunicję. I pokażę wam jeszcze raz. Widzicie? 5 sekund left. Czyli ile czasu przeładowania zostało. Ale dziwne, bo ja na przykład wystrzelę sobie teraz. Dobra, wystrzelę sobie w niebo. I zostaje mi 3 sekundy przeładowania. Klikam reloading i jest 3 sekundy. Dobra, czyli pokazuję tu pełne cyfry. Czyli zostaje wam 2. Tylko nie wiem, czy to nie zaokrągla czasem. Zaraz sprawdzimy. Jest 3,90 ileś? 4 pokazuje. Czyli jest tak, że po prostu zaokrągla w górę. No, czyli spoko. Oczywiście kolejną zmianą jest także usunięcie mapy port. Póki jej nie zbalansują, nie będzie tej mapy. A także jest możliwość wyłączenia czatu tutaj, którą zaprezentuję wam za chwilę w bitwie. Pokażę wam teraz właśnie, o co chodzi z tą zmianą czatu. Póki co mogę sobie pisać jakieś tam cokolwiek na czacie.
I nic się nie dzieje. Wciskam to i nie mogę nic pisać. Jest chat off. Ale mogę dawać komunikaty, o ile się nie mylę. Dokładnie. Czyli po prostu wyłączyłem czat, nie będę widział ani kto do mnie pisze, ani co ja nic nie będę mógł napisać. Ale za to nie będę też widział, co inni do mnie piszą i to jest naprawdę fajne. Podobno jest mod, który pod względem WN, jakie WN mają goście inni, to blokuje ich to, co napisali. Czyli na przykład jak ma gościu, nie wiem, 500 WN, to nie widzicie, co napisał. Jeszcze tego nie testowałem, ale może okazać się fajny mod, bo czasami są, <clears throat> powiem, że tak powiem, boty, które spamują bez przerwy, no i takich gości warto byłoby sobie wyłączyć, żeby nie denerwowali. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Jeśli Wam się to podobało, możecie oczywiście dać mi łapkę w górę oraz zasubskrybować ten kanał, bo tu będzie się pojawiać obecnie dużo materiałów serwera testowego oraz bardzo dużo dobrych bitew nadesłanych od widzów albo moich powtórek lub bitew na żywo, także zachęcam Was do subskrybowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!